Hepaslimin, bierze Hepaslimin.
Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby.
I szczupłą sylwetkę, sylwetkę.
Nie da się ukryć.
Ty też powinnaś brać Hepaslimin.
Daj spokój, przecież Ania też świetnie wygląda. Ale zawsze mogę zrobić coś dla wątroby. Papugujesz mnie?
Nie, po prostu biorę to, co najlepsze.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
I szczupła sylwetka.
Nieważne jak jesz i co jesz, dobre jedzenie zasługuje na Pepsi.
Zobacz, jak promienie U V wpływają na skórę.
Wypróbuj Garnier Witamina C, serum dla redukcji przebarwień i fluid S P F dla ochrony U V.
Moje przebarwienia zniknęły. Kocham ten blask.
Serum i fluid z witaminą C od Garnier Naturalnie.
Dlaczego potrzebujesz pancernego smartfona Hammer? Bo w trudnych warunkach i codziennych wyzwaniach masz smartfona pancernego jak twój charakter. Spokojnie, to Hammer, polski producent pancernych smartfonów i akcesoriów. Dołącz do drużyny Hammera.
Żadne kulinarne wyzwanie cię nie przerośnie, gdy masz pod ręką przyprawy Kamis. Aromaty i smaki z całego świata zainspirują cię, by tworzyć dania, które twoi bliscy pokochają. Kamis. Dokładnie taki smak.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. Mój żel na bóle mięśni i stawów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kochani, to właśnie tu już od środy Dni Bohatera Domu. Co tydzień będą nowe okazje. A na start królowa promocji. Zwracamy dwieście złotych na kupon w klubie za każde dwa tysiące wydane na co tylko chcesz. No to wpadajcie na Dni Bohatera Domu Leroy Merlin.
Zawsze o dwudziestej w Pulsie.
Co proponujesz? Co tylko chcesz.
Zawsze.
Poczujesz niesamowite emocje.
Dzięki za fachową opinię.
Zawsze.
Zobaczysz wielkie gwiazdy.
Jesteśmy umówieni. Jesteśmy.
Zawsze.
Lepiej niż w kinie. Zawsze o dwudziestej. Wybierz Puls. Druga wojna światowa.
Potrzebujemy bohaterów. Znacie tu jakichś bohaterów? Tak, towarzyszu.
I jeden strzał, który może zmienić losy bitwy.
To niemiecki snajper. Przysłali go tu, by cię znalazł.
Kto okaże się lepszy w tej bezlitosnej grze?
Mój Boże, dorwę go. Daję słowo.
Jude Law i Ed Harris w opartym na faktach filmie Wróg u bram. Oglądaj. Środa dwudziesta w Pulsie.
Co gdybym poprosiła cię o drobną przysługę?
Tajemnicze spotkanie.
Ktoś w tym pociągu nie pasuje tutaj. Wystarczy, że go znajdziesz.
Zmieni tę podróż w tajemniczą grę.
Jeśli ją znajdziesz, sto tysięcy jest twoje. Kocham cię.
By ocalić rodzinę, musi rozwiązać zagadkę.
Jeśli tkniesz moją żonę lub syna, to przysięgam.
Liam Neeson w hicie Pasażer. Oglądaj. Piątek dwudziesta w Pulsie. Oglądaj w Super Niedzieli z Gwiazdami o dwudziestej. John Wick cztery.
To, co się teraz wydarzy na Gorczaku, zmieni wszystko. Oglądaj najciekawszy serial kryminalny w Polsce. Dzielnica Strachu.
Nowy sezon. W tygodniu od dwudziestej pierwszej tylko w Pulsie dwa.
Fundacja pomogła nam w gruntownym remoncie tego tarasu. Taras tętni życiem.
Siedzimy, kawkę pijemy, także jest wspaniale. Dziękujemy widzom wszystkim.
Jeden S M S, a tyle zmienia. To najprostszy gest dobrego serca.
Wyślij S M S o treści wspieram na numer siedemdziesiąt cztery trzysta sześćdziesiąt pięć.
Panie premierze, bo ja uważam, że pańska partia, a już pan konkretnie zwłaszcza, to, to jest ostatnia deska ratunku dla naszego kraju.
A?
No tak, bo wasze wejście do polityki jest jak powiew świeżego powietrza, jak łyk tlenu. No, ja strasznie w pana wierzę i chciałabym panu ze wszystkich sił pomagać.
No, wie pani, A B W jakoś na razie sobie radzi. Proszę zostawić numer, odezwie.